Witaj, w tym poradniku chciałbym pokazać Ci, jak skonfigurować kamer- Twoją kamerkę internetową w dwóch najpopularniejszych komunikatorach. Pierwszy to Skype, a drugi to gadu-gadu. Na początek zajmiemy się konfiguracją kamerki internetowej w komunikatorze Skype. Krok pierwszy. Uruchom komunikator Skype. Krok drugi. Przejdź do pozycji narzędzia i wybierz, i wybierz opcję. Krok trzeci. W zakładce, ogól, w zakładce ogólne wybierz ustawienia wideo. Krok czwarty. W okienku ustawienia wideo zobaczysz podgląd ze swojej kamerki, którą, która jest podłączona do komputera. Jeżeli wszystko jest w porządku, znaczy, że Skype, że Skype wykrywa Twoją kamerkę. Jeśli tak jest, po prostu kliknij zapisz. I to wszystko. W taki sposób Skype może skonfigurować kamerkę. Pokażę Ci jeszcze jedną rzecz, którą możesz zrobić dla lepszej konfiguracji kamerki. Powróć do narzędzia opcje, wybierz ustawienia wideo i gdy pojawi się obraz z kamerki, kliknij, kliknij tutaj w przycisk ustawienia kamerki. Dzięki temu będziesz mógł ustawić różne opcje dotyczące Twojej kamerki. W ten sposób została skonfiguru-, w ten sposób skonfigurujesz swoją kamerkę i będziesz mógł rozmawiać z osobami z kontaktów. Teraz pokażę Ci, jak w komunikatorze gadu-gadu skonfigurować Twoją kamerkę internetową. Krok pierwszy. Uruchom komunikator G G. Po uruchomieniu komunikatora G G przejdź do menu gadu-gadu, następnie ustawienia i tutaj wybierz zakładkę ustawienia audio-wideo.
It's the rich side.
W pozycji nagrywanie wybierz mikrofon, jaki będziesz używał. W pozycji odtwarzanie wybierz, na czym będziesz odtwarzał, a w pozycji wideo wybierz swój model kamerki, który dokładnie używasz. Aby sprawdzić, czy Twoja kamerka działa w komunikatorze G G, kliknij po prostu test wideo. Powinien pojawić Ci się, tak jak tutaj widzisz, obraz Twojej kamerki. Jeżeli wszystko jest OK, kliknij OK. Od tej chwili będziesz mógł używać kamerki, swojej kamerki wideo do łączenia się, do rozmawiania wideo z, in-, z innym z użytkowników z G G, który masz na liście kontaktów. Myślę, że w ten prosty sposób pokazałem Ci, jak skonfigurować kamerę w komunikatorze Skype oraz G G. Po więcej poradników zapraszam Cię na stronę w w w kropka helpbay kropka org.